Dobrze widać?
No.
Już nagrywa się? Cześć, z tej strony Kyloren szesnaście i ja dzisiaj wam pokażę sześć moich jednych z najbardziej lubianych i, i bardzo fajnych gier na PlayStation cztery z wiek, od wieku osiemnastu lat. Zapraszam serdecznie. I, oraz jedną od szesnastu i która jest bardzo popularną która, i która w świecie jest bardzo popularna. Za chwilę się przekonacie. Pierwszą grą to jest Watch Dogs serii Ubisoft, z studia Ubisoft. Tu mamy, tu mamy pokazaną grę Assassin's Creed cztery Black Flag. Damy na bok i teraz kolejną. O, teraz to, co mówiłem. Gra na podstawie najbardziej popularnej gry, e, filmu Gwiezdne Wojny, czyli Star Wars Battlefront. Strzelanina od lat szesnastu. Jeśli też jesteście fanami Star Wars, ba- bardzo wam ją polecam. Napiszcie w komentarzach, czy gracie w Battlefronta i w Watch Dogsa oraz w te gry, co niedługo wam pokażę. Tu mamy, widzicie, jak sami widzicie, walkę Sokoła Millennium oraz Dartha Vadera, który jest jedną z moich ulubionych postaci Gwiezdnych Wojen. Tu mamy już samą dodatek i samą płytę ze szturmowcem. Możecie sobie przeczytać. Kolejną grą od lat osiemnastu przez to jest Mortal Kombat, bijatyka z wielką brutalnością. Jeśli graliście, to jest sama z grą, którą możecie sobie pobawić się z, z, innymi, z innymi. Kolejną bardzo popularną grą jest Dying Light ze studia Techland. Możecie też również sobie przeczytać. Bardzo też wam polecam tą grę. Sam, i sam jak dodatek do The Following, którego za bardzo nie posiadam, ale, ale go widziałem, więc, więc naprawdę nie zwlekajcie, jeśli ukończyliście podstawkę, albo nawet nie musicie i już możecie zagrać dodatek. Kolejną grą lubianą jest Far Cry cztery. Oczywiście powstała gra Far Cry Primal, ale teraz jest gra Far Cry cztery, była jeszcze gra Far Cry cztery, która jest bardzo lubianą strzelaniną w otwartym świecie od lat osiemnastu ze, stu-, o, ze studia Ubisoft. Możecie przeczytać.
Kolejną grą ostatnią jest gra, bardzo genialna gra, to Wiedźmin trzy Dziki Gon. Gra, która jest bardzo genialna i powstała przez polskie studio C D Projekt Red. Jak tu widzicie, nawet mam tutaj kartkę z dodatku Serca z Kamienia, którym jest, pi-, jest pierwszym długim dodatkiem fabularnym, którym jest, a potem po-, oczywiście powstał drugi dodatek, czyli Krew i Wino, który jest ponoć dwa, a może nawet trzy razy dłuższy. I jeśli graliście w Krew i Wino,